Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Nad południowymi krańcami Polski chmury się zdecydowanie porozrywały. Czyste niebo widać, ale tylko na południowych krańcach, bo nad pozostałymi regionami Polski listopad po prostu w pełnej krasie. Szare niebo, e, jakieś zamglenia też się gdzieniegdzie snują, wiatr jest słaby, ale jest coś, co może nam zdecydowanie podnosić ciśnienie. E, spójrzmy proszę na pogodową mapę. No właśnie. Ten znak dla nas kierowców dzisiaj jest poważnym wyzwaniem. Tyle dobrego, że ta strefa niebezpiecznych opadów jest bardzo wąska. Ona się rozciągać dzisiaj będzie od Warmii przez część Kujaw, wschodnią Wielkopolskę, aż po część Dolnego Śląska. To właśnie w tym wąskim pasie dzisiaj mogą się pojawiać różne mieszane opady. Od śniegu przez deszcz ze śniegiem po marznący deszcz, więc tutaj też uważajmy na gołoledź. Bliżej zachodniej granicy może się pojawiać sam deszcz, bo tam już trochę wyższa temperatura. Na Nizinie Szczecińskiej dzisiaj aż osiem stopni, natomiast chłodniej właśnie w tym pasie tutaj środkowym, tutaj około zera, więc te groźne mieszane opady będą się pojawiać. Wiatr silniejszy tylko na wybrzeżu, więc w pozostałych regionach uważajmy, bo bliżej wieczornych godzin znowu zaczną się pojawiać zamglenia i mgły. Co przyniesie noc? Spójrzmy proszę. Na marznące mgły uważajmy tam, gdzie temperatura spadnie poniżej zera, czyli na wschodzie i na południu Polski. Bez marznących mgieł, ale również ograniczona widzialność na północnym zachodzie, a niewielkie opady deszczu będą się pojawiać tylko lokalnie na północnym wschodzie kraju. Poza tym spokojna noc. A jutro niedziela, też klasyczna listopadowa. Bez opadów, ale będzie szaro. Do zobaczenia.